Cześć, tu Kuba z Viva Cuba. Zapraszam Was do zapisów na zajęcia. Kliknij przycisk menu na stronie, a następnie zajęcia i grafik zajęć. Zostaniesz przekierowany na stronę, gdzie znajdziesz wszystkie ważne informacje. Możesz skorzystać z linku albo z grafiku dostępnego na stronie. Kliknij przycisk profil. Będziesz mógł założyć konto lub zalogować się do systemu FitSay. Możesz też ściągnąć aplikację na telefon. Przejdź do zakładki Grafik, gdzie znajdziesz wszystkie dostępne zajęcia. Możesz skorzystać też z filtrów wyszukiwania. Wybierz datę, zajęcia, instruktora albo ulubioną salę. W zakładce Kursy znajdziesz wszystkie wydarzenia specjalne w najbliższym czasie. W zakładce Cennik zobaczysz, jakie mamy dostępne karnety. Pamiętaj, że przed zapisem musisz wykupić wejściówkę. Wszystkie zakupione karnety będą widoczne w Twoim profilu. Żeby zapisać się na zajęcia, przejdź ponownie do grafiku zajęć. Wybierz, które zajęcia Cię interesują i kliknij Zapisz się. Możesz się zapisać na pojedyncze wejście lub dokonać rezerwacji cyklicznych. Zapraszamy do zapisu w Viva Cuba Dance Studio. Do zobaczenia na sali.